Ok, moi drodzy, zacznijmy od tego, że jakiś czas temu na swoich live'ach wspominałem o tym, że szukam jakiegoś auta na odcinki. Kolejnego auta na odcinki. Oczywiście, jak sami wiecie, im więcej przy takim aucie jest roboty, tym lepiej. Dodatkowo, kiedyś chorowałem na E60 i taką E60, jak sami dobrze wiecie, nabyłem, bo wiele odcinków i w sumie cały mój kanał został na tej marce zbudowany, na tej marce, na tym modelu. Jednak za jakiś czas, kiedy pomysły, jeżeli chodzi o E60, się wyczerpały, ze względu na to, że tak naprawdę zostało w niej wszystko zrobione, wpadła do głowy myśl, aby znaleźć ładną, zadbaną F10. Moi drodzy, jak sami dobrze wiecie, ostatnio zrobiłem film na temat silnika N jak nie kupuj i właśnie F10 z takim silnikiem nabyłem. Jak sami wiecie, na przykładzie E60, jeżeli chodzi o filterek odmy i wiele innych rzeczy, dużo lubię sprawdzać, więc nabyłem taki silnik, <laughs> może inaczej, nabyłem taką F10 z takim silnikiem. Oczywiście jest to auto, które zostało dość dobrze sprawdzone przed zakupem, także mam nadzieję, że to nie będzie mina. Pierwsze, co oczywiście zrobiłem po zakupie, nie nagrałem tego dla Was, ale zobaczycie zdjęcie. Zostało pierwsze co, to został wykręcony filtr oleju. Po co? Aby zobaczyć, czy właśnie nie ma problemu, jeżeli chodzi o panewki i wał. O dziwo, powiem Wam, że na tym filtrze spodziewałem się, że może jakieś pojedyncze opiłki będą. Liczyłem na to, że nie będzie tam zupełnie brokatowo. Okazało się, że nie ma nic. Dodatkowo, po tym jak zrobiłem jeszcze dodatkowo rozeznanie, okazało się, że właśnie te silniki tak za bardzo na te problemy z panewkami i z wałem nie cierpią. Tam po prostu dużą wadą jest ten rozrząd, a wokół samej F10 i silnika dwulitrowego powstało wiele mitów. Moi drodzy, czy tak będzie, czy tak nie będzie, zobaczymy Z biegiem czasu. Oczywiście parę rzeczy u mnie przy tej F10 jest do zrobienia i to wspólnie będziemy robić. Odcinki będą pojawiały się, myślę, od przyszłego roku, także czekajcie, bo wiele fajnych spraw przed nami. O czym jeszcze warto by było wspomnieć, zanim zobaczycie samą prezentację całego auta, którym będziemy się zajmować. Myślę, że warto by było wspomnieć o tym, że dość długi czas naprawdę rozglądałem się za jakimś autem godnym polecenia, oglądałem różne marki i tak naprawdę warto sobie uświadomić, że te auta, które są robione na dzień dzisiejszy i były robione już tak gdzieś w okolicach 2005-2008 roku, to już nie są te auta, które były kiedyś. Mam na myśli Mercedesa, mam na myśli BMW i wiele innych marek, które były tak naprawdę markami niezawodnymi, można powiedzieć, jeżeli ktoś o te auta w minimalny sposób dbał. Tak naprawdę takie auta już nie wrócą, musimy dużo bardziej teraz dbać o auto, aby ono nam jak najdłużej posłużyło. Cóż, okazało się, że daleko szukałem, a auto, które nabyłem, okazało się być z tego samego miasta. Dodatkowo gość, który mieszka bardzo blisko mnie, zdecydował się takie auto sprzedać. Co prawda, czytając ogłoszenie, widząc zdjęcia, za bardzo nie byłem przekonany co do tego auta i tak powiem Wam szczerze, zdjęcia były takie, że bardziej mnie odpychały, ale mówię, może stoi niedaleko, z braku laku podjadę, zobaczę, co mi szkodzi. Tak moja wycieczka się skończyła, że właśnie to auto trafiło w moje ręce. Więc jeszcze przy aucie Wam trochę na jego temat poopowiadam. Na pewno podczas różnych robótek opowiem Wam co nieco, ale myślę, że teraz warto wsiąść i jechać, zrobić fajną prezentację tego auta, bo naprawdę nie wygląda źle, jest w kolorze, który tak naprawdę jest bardzo rzadko spotykany, co jest dodatkowym plusem. Lecimy.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy.
Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Mam ogromną nadzieję, że z dźwiękiem będzie tutaj wszystko ok. Niestety, pogodę mamy fajną, lecz wietrzną. Rozglądałem się za wieloma markami BMW, Volvo i oczywiście Mercedesem. Moi drodzy, oglądałem również Lexusa, ale Lexus to jednak nie jest moja bajka. Z wierzchu to fajnie wygląda, jeżeli chodzi o środek, już tak niekoniecznie. Wybór padł jednak na bmw f10, auto, które zakupiłem, można powiedzieć, od osoby, która mieszka bardzo blisko mnie. Auto w nietypowym kolorze, tak jak widzieliście, przód na ksenonie, tył na ledzie. Mówię tutaj o lampach. W żadnym wypadku nie szukałem auta jakiegoś bardzo wypasionego ze względu na to, że zależało mi na tym, aby był w tym aucie silnik 2 litry diesel. Auto było jak najbardziej zadbane, jeżeli chodzi o lakier. W środku na skórach w żadnym wypadku mi nie zależało. Jeżeli będę chciał mieć w środku skóry, wnętrze zawsze można przełożyć. Pożegnamy się pomału już z E60, gdyż na temat E60 filmy już się kończą. Tam zostały tak naprawdę wszystkie tematy już przemaglowane w jedną, w drugą stronę. Jak widzicie, F10 w fajnym, szarym kolorze, nietypowym, szary, ciemny szary. Gdy słońce zachodzi, wpada ten kolor w kolor czarny, więc dość atrakcyjna opcja. Felgi pakietowe, grill jest czarny, ale wpadnie grill chromowany ze względu na to, że taki mi się bardziej podoba. Tak jak Wam powiedziałem, nie jest to auto na jakimś wypasie, nie ma X-Drive'a. Mamy tutaj nakładki na lusterka, które, powiem Wam, wyglądają średnio. Założymy sobie chyba oryginalne nakładki, te, które były na tych lusterkach. Dodatkowo szyberdach i więcej, myślę, nie trzeba. Dodatkowo, jeżeli chodzi o środek, mamy tutaj fajne audio.
No i co więcej, na dzień dobry myślę, że zajmiemy się czyszczeniem układu dolotowego. Na pewno będzie odcinek na temat czyszczenia EGR-a w tym aucie, dodatkowo czyszczenia kolektora dolotowego. Nie będziemy EGR-a zaślepiać ze względu na to, że podejrzewam, że od razu auto straciłoby moc, wpadłoby w tryb awaryjny, więc tego EGR-a musimy zaślepić i usunąć z mapy, co pewnie za jakiś czas zrobimy. Z tego być może też będziecie mieli fajny filmik. Moi drodzy, wymiany oleju Wam tutaj nie pokażę ze względu na to, że nie mogłem wytrzymać. Od razu olej został wymieniony, zerknięte zostało do filtra oleju. Tutaj gdzieś będziecie mieli zdjęcie, zero opiłków. Myślałem, że jakieś tam pojedyncze opiłki będą, liczyłem na to, że jednak nie będzie tam jednego wielkiego brokatu. Tak też się stało. Wszystko wygląda dość obiecująco, więc jest to auto, któremu możemy poświęcić trochę więcej uwagi, pokazać Wam na odcinkach i oczywiście z biegiem czasu, jak będę to auto użytkował, bo to nie jest tylko auto na odcinki, ale auto, którym będę się poruszał na co dzień. Za jakiś czas zrobię Wam odcinek na temat tego, czy faktycznie ten silnik N jak nie kupuj jest takim złym silnikiem, czy jednak on fajnie w tym aucie się sprawdza, bo jak pamiętacie, gdy zrobiłem film N jak nie kupuj, powiedziałem, że największym problemem właśnie tych silników, tych aut jest poprzedni właściciel. Tego się trzymam do dzisiaj, dlatego dość długi czas szukałem, dość długi czas się rozglądałem za autem wartym uwagi. Takie auto nabyłem, więc moi drodzy, nie ma tutaj co dużo mówić, bo najwięcej dowiecie się z odcinków, które wpadną do mnie na kanał w przyszłości. Jest to tak naprawdę zapowiedź całej serii, która będzie dotyczyła BMW f10. Więc jeżeli chcecie oglądać odcinki z F10, bo F10 chcecie zakupić lub macie F10, chcielibyście coś sami przy niej zrobić, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę i będziemy pomału jechać z tematem. W tym odcinku to na tyle. Jest to typowy odcinek, w którym chciałem Wam pokazać, z czym zmierzymy się w kolejnej serii. E60, jak powiedziałem, idzie w odstawkę, więc bierzemy się za F10. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. A my cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!